Z Ewangelii według świętego Łukasza. Który z tych trzech okazał się według Twojego zdania bliźnim? <clears throat> Pan Jezus nie pyta, który z tych trzech okazał się najbardziej pobożny, który z tych trzech okazał się najbardziej wierzący, który z tych trzech okazał się najbardziej wypełniający prawo Boże. A mówił o ludziach, którzy spotkali pobitego i go opatrzyli lub w przypadku dwóch pierwszych, kapłana i lewity, nie opatrzyli. Zapytał, który z tych trzech okazał się bliźnim. Jakby bycie bliźnim było dla Jezusa najważniejsze. Jeszcze zanim bycie człowiekiem wiary, zanim bycie człowiekiem modlitwy, zanim bycie człowiekiem moralności, zanim bycie człowiekiem zaufania wobec Boga, mamy być bliźnimi. To jest piękne, dlatego że kapłan i lewita nie opatrzyli tego poranionego właśnie dlatego, że byli pobożni. Dlatego, że spieszyli się do świątyni i nie chcieli się skalać, nie chcieli być nieczyści. A Samarytanin według tych pierwszych nieczysty, niepobożny, skalany, opatrzył poranionego. Okazał się być bliźnim i to było dla Jezusa ważniejsze niż to, że ci dwaj byli pobożni. Bycie bliźnim, sąsiadem, przyjacielem, kuzynem, bratem ma dla Jezusa wielkie znaczenie. Dlatego, że On sam był naszym bliźnim i sam potrzebował, żeby mu opatrzyć rany. Do zobaczenia jutro.